To jest panewka korbowodowa.
Ja pierniczę, zobacz.
Wszystkie cztery korbowody tak wyglądają właśnie. Wał był zrobiony na pierwszy nadwymiar, nie? Nawet pan, który to szlifował, nie jest w stanie odpowiedzieć, co to były za panewki, skąd oni je wzięli. No, wszystkie korbowody są zrobione na nadwymiar i wszystkie są zatarte.
Ja pierniczę.
Zobacz, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, nie? To przejechało jakieś tam kilkadziesiąt kilometrów po remoncie, tak twierdzi właściciel po prostu, nie?
Jezu, kto tak zjebał?
I zobacz, główne panewki są lalki, nie? Bo wał jest na głównych nietknięty. Kolejny korbowód.
No zobacz.
I powiem Ci, że takich wad przy montażu, przy składaniu tu jest dużo, nie? Bo pierwszy silnik, oni twierdzą, że jak kupili go, to też był przytarty i też był przytarty chyba na korbowodach, nie? No i te panewki, rozebrali ten silnik, wyszlifowali ten wał, poskładali to wszystko do kupy, tak. Podstawa filtra oleju z chłodnicą oleju, chłodnicą, która wyłapuje Ci wszystkie kurwa śmieci, bo przecież tam tych kanalików malutkich jest dużo. Stara. Wszystko stare, nie? Nawet nie była zdjęta z bloku, nie była zdjęta ani wyczyszczona, nie? Bo stara uszczelka była pod spodem, nie? I oni włożyli ten nowy wał, to wszystko, stara chłodnica z tymi brudami, syfami. Odpalili to wszystko. No ja się nie dziwię, że to się zatarło.